Cześć, witam Was dzisiaj w moim pierwszym odcinku. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać moje Movie Star Planet. Ja się nazywam Rejti i chciałabym Wam też pokazać zakupy, kupić z Wami jakieś ciuszki fajne, no i pokazać Wam moich przyjaciół, tak w ogóle całe moje Movie Star Planet, nie? No tak. No to zacznijmy może od przyjaciół. No tak, ja mam nawet dużo przyjaciół. Pixie Star, niezbyt ją lubię, no ale dobra. Patrzeć, jak się siebie tutaj zobaczy. No, dużo mam tych przyjaciół. Albo wiecie, chyba wszystkich przyjaciół wam nie będę pokazywać, bo mam ich 523. No dobra. Przyjaciół ominimy. Wejdźmy na pocztę. Muszę odpisać mojej koleżance. Nagrywasz, no idź. Nagrywasz szkołę jesteś? Tak, szukajcie mnie na YouTubie, żeby obejrzeć film. Tak. To jest konserwacja, no raczej. No, może nawet być. No. Nawet może być. No. To jest też moja koleżanka ze szkoły, Natalia. To jest też moja koleżanka ze szkoły, Ala. No dobra, skończmy z tym. Albo jeszcze pokażę wam moje, może jedną jeszcze koleżankę. To jest też moja koleżanka ze szkoły, Natalia. Też. To jest też moja koleżanka, no, przyjaciółka ze szkoły, Weronika. To jest też moja przyjaciółka bardzo bliska, BFF. Też ze szkoły, Ania. Ona też ma na YouTubie kanał. No i później wam może będzie z nią filmik na 100%, może jutro, może nawet nie, chyba jeszcze dzisiaj wieczorem nagram. No dobra, to przejdźmy może do zakupów. O, uwielbiam zakupy. Zbierałam sobie kasy. No dobra, kupiłam kiedyś. No i akurat na ten odcinek, żeby wam coś tam pokazać, coś tam kupić. No.
Nie, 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 chwila. Jesteś w klinice piękna. Może kupię. A i bardzo Was proszę, kto ogląda ten filmik, proszę, żeby pisał na tych. O Jezu, jaka ja jestem. O, jakie ładne oczka. A ja już widziałam. Dobra. Żeby pisał w wiadomościach, w komentarzach, o czym mam być następny filmik. Ja te najlepsze wybiorę i zrobię na tym następny filmik. I tyle. O, jakie to ładne. Ale nie widać. To jest prześliczne, to jest najładniejsze. Tak, to jest najładniejsze. Ta, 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 ta. Nie. To jest najładniejsze. Nie wiem. Nie wiem, co jest najładniejsze. To mi się podoba. To. To chyba wybiorę. Już nie wiem. Dobra, biorę to. Nie, <gasps> to. To biorę to, na 100% to. To przy... Wow, jakie to jest śliczne. No dobra, ale to może nie w tym filmiku, bo ja tutaj chciałam wam pokazać zakupy. Odzież, nie? No co? Ostatnio mi się skończyło VIP, no i nie mogę nikogo przyjmować do przyjaciół. No ale możecie oceniać mój pokój bez przyjaciół. Ja później wam jeszcze pokażę, nie? Właśnie czekałam na to od już uhuhu. Muszę sobie coś tam kupić, nawet co już wybrałam. Co kupuję? Więc muszę to zdjąć. Zdejmuj. To wszystko muszę zdjąć, żeby go przymierzać. Nie radzę się teraz chłopakom patrzeć. A w sumie ja i tak mam tu stanik. O matko. Nie mogę, nie można patrzeć. Też nie można patrzeć. Nie można. Dobra, szybko! Nie będę cię ośmieszać. Dobra, jest. Kupujemy tom. I tom. I tom. Bardzo to chcę. I tom. O, te właśnie są śliczne. Dobra. Jak na razie tom kupię. Bo muszę tom kupić. Dobra. Dobra. I jeszcze do tego. Okej, już, dobra. Wszystko. O matko, jakie teraz dla nas czekam. I z tym, Jezu, teraz muszę też jakąś... To by mnie nie było na tym, na... Uhuhu. I jeszcze buty. To mnie na MSP nie było i dlatego wiecie, się zachwycam. O, to jest ładne. Ale one są na VIP. Dlaczego nie mogę być VIP?
Te są piękne. No te kupuję. I to, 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 i to. Dobra. Kupuję wszystko. Dobra. No to z zakupów już kupione. Okej. Dobra. Mogę być tu trochę zamotana, bo to mój pierwszy odcinek i dlatego możecie uważać, że jestem taka i owaka. Ale wiecie. Dobra. Klikamy. Ale mi muli. No dobra. O Jezu, jak ja wyglądam. Fuj, to za potwór. Nawet sama nie wiem, dlaczego ustanowiłam ten telefon. Aha, bo ja byłam tak ubrana jak na Halloween, tak fajnie. Znaczy nie na Halloween, no tak nie. Tak na robotowo byłam ubrana, bo lubiłam takie. Ja lubię, ale zmieniłam, nie? No i właśnie dlatego sobie wzięłam tą apkę. Ja mówię zawsze apka. Nie wiem dlaczego. Dobra. Ok, no to może teraz bierzemy to, nie? Daj mu czapę. Nie, włosy nie. Włosy. Tu zostają włosy. Włosy zostają, powiedziałam. To też zdejmujemy. Radzę się chłopakom nie patrzeć. Dobra, zdejmę na chwilę włosy. To też nie. To mam do tego kompletu. Dobra. Zakładamy. Zakładamy też to. Zakładamy też to. Okej. Teraz jeszcze jakieś ozdoby, bo coś chyba mam. No, więcej dam. O Jezus. Dobra. Ja jestem zwariowana. Dobra. No tak będzie, okej. Szybko zmienię apkę na ten czas, bo to jakieś brzydkie. Dobra, dziwna apka. No dobra, co by teraz tu? Takiego coś zimowego, albo co? Nie mam żadnej.
Zimowej, więc no nie wiem. Dobra, zostawmy na razie to. Idziemy teraz do animacji. Ja mówię na to apki. Spoko. Po prostu zrozumcie. Apka to animacja. Apka równa się animacja, nie? Tak się zapiszcie, czy tam pamiętajcie, no. Po prostu zrozumcie mnie. Rozumujcie. Dobra. O matko. Ale dziwne. No dobra, może coś ze śniegiem, bo jestem cała w śniegu. Tak. A to zobaczymy za diamenty, bo ja mam dużo diamentów. Czy ja wiem, czy dużo? No dla mnie dużo. Okej, co? Zaglądam do prezentu. Uuu, uuu, uuu. Dużo zostało. Ale nie, nie, bardziej coś ze śniegiem, wiesz? Wiesz, babko? Bardziej coś ze śniegiem bym potrzebowała. O, ten Mikołaj. Dobra. No, Mikołaj może być fajny, żeby ona się przewróciła na śnieg i ma. Ale zobaczymy jeszcze raz. A tutaj to jest. To... O, z bałwanem to! To z bałwanem! Tak, to z bałwankiem. Dum, do, dum, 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 do, dum, dum. Dum, do, dum, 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 do, dum. Ale przecież mam taką aplikację z bałwankiem, że się z nim całuję. A, widzę. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Prrr. Nie to! Nie to. To. Tą animkę chcę zobaczyć. Może mi się trochę ciąć, bo mam to za dużo włączone. Dlatego tutaj będzie mi się trochę ciąć. Spami mi. Dobra. No co ja tu mam, no? Dobra, ta księżniczka jest niepotrzebna. Po prostu bierzemy bałwanka. Bo on pasuje. Dobra, kup. Pokażę wam też tą moją drugą apkę, w której się całuję z bałwanem. No jest taka, w której się z bałwanem całuję. Pokażę wam. Ona jest zwariowana. No co właśnie. Pa, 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 O tak. Patrzcie. Bałwanem się całuje. Widzicie to? Się całuje z bałwanem. Ale nie. Tutaj w czym to było? Tutaj to było. Aktorstwo. Tam, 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 tam. Okej, dobierzemy to. Śpiewam do rytmu muzyki. No to chyba już tyle. Resztę wam pokażę w następnym odcinku. Pa!